Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o monitorze Lenovo Legion Y dwadzieścia siedem trzydzieści. Przedstawimy sobie przede wszystkim aspekty techniczne tego urządzenia, ale porozmawiamy również o opiniach, ciekawostkach czy cenie. Jeżeli zatem zastanawiasz się nad zakupem tego produktu, to koniecznie obejrzyj ten research do samego końca, aby poznać jak najwięcej przydatnych wiadomości dotyczących tego urządzenia. Na samym początku zachęcam Cię jeszcze do zostawienia polubienia pod filmem i do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli dotychczas jeszcze tego nie zrobiłeś. Pamiętaj też o tym, aby napisać w komentarzu, jakie jest Twoje spostrzeżenie dotyczące właśnie tego produktu. A teraz przejdźmy już do szczegółów dotyczących monitora Lenovo Legion Y dwadzieścia siedem trzydzieści. Pierwsze, z czego należy zdawać sobie sprawę z tego, że jest to monitor zaawansowany, stosowany właśnie do gier. Posiada on sporo zalet, jak i również funkcji. Wszystko to sprawia, że jest to monitor, który polecany jest zwłaszcza dla profesjonalnych graczy, jak i również dla wymagających użytkowników. Natomiast może sobie przejdźmy teraz nieco do konkretów dotyczących tego produktu. W pierwszej kolejności omówimy sobie cenę tego urządzenia, bo nie wiem, czy wiesz, generalnie monitor Lenovo Legion Y dwadzieścia siedem trzydzieści oferowany jest w bardzo atrakcyjnych cenach. Mowa tutaj o cenach rzędu około tysiąca trzystu złotych, mniej więcej tyle zapłacicie w sklepach online czy też w sklepach stacjonarnych z elektroniką za tego typu urządzenie. A zatem trzeba powiedzieć, że jest to cena naprawdę atrakcyjna, zwłaszcza jeżeli przyjrzymy się jeszcze parametrom technicznym tego sprzętu. A co znajdzie tam ewentualny nabywca takiego sprzętu? A przede wszystkim jest to dwudziestosiedmiocalowy ekran o technologii I P S, który ma za zadanie zapewnić wyjątkową jakość obrazu, bogate kolory i szerokie kąty widzenia. Kąty widzenia zarówno w poziomie, jak i w pionie wynoszą sto siedemdziesiąt osiem stopni. Do tego dochodzi również częstotliwość odświeżania ekranu, uwaga, na poziomie aż stu sześćdziesięciu pięciu herców, co w połączeniu z czasem reakcji matrycy na poziomie pół milisekundy prezentuje się naprawdę imponująco. Jeżeli chodzi o rozdzielczość ekranu, no to w przypadku tego sprzętu wynosi ona tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Oczywiście jest to rozdzielczość Full H D, która ma w zamyśle zapewnić odpowiednią ostrość, jak i również szczegółowość obrazu. Bez wątpienia są to kwestie bardzo istotne dla graczy, dlatego tutaj również warto to podkreślić. Wśród tych najważniejszych technologii, które znalazły się w tym urządzeniu, bez wątpienia trzeba wymienić technologię A M D FreeSync Premium. To jest taka technologia, która ma za zadanie wyeliminować taki efekt tak zwanego tearingu, czyli rozrywania obrazu. Ma to też za zadanie właśnie zminimalizować tak zwane opóźnienie w obrazie, dzięki czemu rozgrywka będzie wydawać się bardziej płynna, co w czasie grania w różnego rodzaju gry może mieć bardzo istotne znaczenie. Oczywiście nie jest to jedyna ciekawa technologia, która znalazła się właśnie w tym monitorze. Trzeba powiedzieć również o innych technologiach, takich jak chociażby o redukcji migotania, o redukcji niebieskiego światła, czy możliwościach w zakresie regulacji kąta obrotu czy kąta pochylenia.
Do tego w przypadku tego monitora swoje zastosowanie znalazły różne złącza, mowa tutaj o złączach H D M I, U S B, DisplayPort, dodatkowo również sprzęt posiada wyjście liniowe audio, a zatem trzeba powiedzieć, że sprzęt wypada dość nieźle pod kątem typów złączy, jakie znalazły się właśnie w tym urządzeniu. Co do parametrów fizycznych, no to przede wszystkim warto tutaj wiedzieć, jaką wysokość, szerokość, głębokość i wagę posiada właśnie to urządzenie. No i monitor Lenovo Legion Y dwadzieścia siedem trzydzieści posiada następujące wymiary: wysokość około czterdzieści przecinek piętnaście centymetrów, szerokość około sześćdziesiąt jeden przecinek trzydzieści siedem centymetrów i głębokość dwadzieścia pięć przecinek osiemdziesiąt osiem centymetrów, co również w połączeniu z wagą na poziomie sześć przecinek cztery kilogramów prezentuje się niezmiernie ciekawie. Wśród dodatkowych informacji, o których bez wątpienia warto powiedzieć, no to są to takie sprawy jak chociażby nowa klasa energetyczna tego sprzętu, która plasuje się na poziomie E. Dodatkowo można też wspomnieć o ciekawym designie tego produktu, jak i również o innych ciekawostkach, takich jak chociażby o możliwościach w zakresie montażu przy pomocy standardów E S A, czy o LEDowym rodzaju podświetlenia mającym na celu oczywiście zapewnić równomierną jasność obrazu na całej powierzchni ekranu. A zatem tak to mniej więcej prezentuje się pod kątem parametrów technicznych. Natomiast teraz przejdźmy sobie jeszcze do opinii na temat tego produktu. A tych generalnie w internecie na temat Lenovo Legion Y dwadzieścia siedem trzydzieści jest naprawdę sporo, a wśród tych ciekawszych chwali się monitor między innymi za dobrą płynność działania, wysoką jakość obrazu czy za oferowanie zaawansowanych funkcji gamingowych. Do tego dochodzi również bardzo atrakcyjny i ergonomiczny design, a całość sprawia, że po prostu jest to monitor, który polecany jest zwłaszcza dla graczy, zarówno do profesjonalnej rozgrywki, jak i również dla grafików, czy zwyczajnie dla osób zajmujących się multimediami. A zatem bardzo ciekawa propozycja na pewno na rynku. I tak to wszystko mniej więcej prezentuje się, jeżeli chodzi właśnie o ten monitor. Ja przypomnę jeszcze tylko, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, gdybyś chciał znaleźć jeszcze więcej ciekawostek dotyczących tego produktu. A tymczasem to by było wszystko. Dzięki za obejrzenie nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.